Tutaj zestawu.
A ja mam pytanie do ciebie.
Wal.
Czemu Fame już nie współpracuje z kanałem sportowym?
Z racji tego, że pan Mateusz Borek miał chyba też jakąś sytuację taką z Gromdą, która nie była zbyt pozytywna PR-owo, no to wydaje mi się, że po prostu kanał sportowy chce się uniezależnić od innych federacji i być bardziej niezależnym, tak jakby. Ale szczegółów współpracy jakby nie ten, jesteśmy oczywiście w dobrej komitywie z kanałem sportowym, nie ma tutaj żadnego.
A lubisz pana Mateusza osobiście jako człowieka?
Znaczy nie miałem okazji poznać, ale z tego co tam odwiedzał, to prawda, ale jedyne co, no to z Mateuszem Borkiem zbiłem parę razy pionę i tyle, nie?
Odwiedzał wasze gale, siedział sobie. Okej.
Więc tutaj nie było za bardzo jakby okazji, żeby przełamać lody.
Ocena tajskiej afery. Co to jest tajska afera?
I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad.